Część chrześcijan została ochrzczonych w imię Ojca i Syna i Ducha Świętego. Inni natomiast w imię Jezusa Chrystusa. A ty, w jakie imię zostałeś ochrzczony? Witajcie. Dziś na kanale Inna Droga w serii Zagadki Biblii chciałbym poruszyć kolejny temat na topie, temat, który nie jest częścią ostatnio poruszonego dużego tematu Łaska i Prawo, ale jest istotny i wydaje mi się, że jest takim tematem, który ostatnio mam okazję słyszeć na ustach wielu osób. A co więcej, jest to temat, który stanowi też swoistą kość niezgody pomiędzy chrześcijanami, a nawet całymi denominacjami. Całe kościoły, całe wspólnoty dzielą się z powodu tej prawdy, o której chcę dzisiaj mówić. Dzisiejszy temat zatytułowałem W jakim imieniu jesteś ochrzczony? Musimy pamiętać, że chrześcijanie w czasie chrztu mogą słyszeć pewnego rodzaju formułę chrzcielną, która jest wypowiadana nad nimi. I w większości, jak się orientuję, w większości kościołów używa się tego typu formuły chrzcielnej: ja Ciebie chrzczę w imię Ojca i Syna i Ducha Świętego. Jednak w niektórych denominacjach używa się innej formuły: ja Ciebie chrzczę w imię Jezusa Chrystusa. I dla chrześcijan wydaje się być to bardzo ważne, tak bardzo ważne, że kościoły całe dzielą się z sobą właśnie z tego powodu, uważając, że tamci robią to w nieprawidłowy sposób. Nawet zdarza się, że chrześcijanie ochrzczeni w jednym kościele, później w innym zostają chrzczeni drugi raz, ponieważ uważa się, że tamten był z tego powodu, z powodu tej właśnie formuły nieważny. Żeby przyglądnąć się temu tematowi, chciałbym poruszyć parę zaledwie fragmentów, na których się bazuje, używając właśnie takiej, a nie innej formuły chrzcielnej. Pierwszy to fragment z Ewangelii Mateusza, taki podstawowy, z 28 rozdziału i werset 19. Pan Jezus, odchodząc z ziemi, powiedział: Idźcie tedy i czyńcie uczniami wszystkie narody, chrzcząc je w imię Ojca i Syna i Ducha Świętego. To jest właśnie podstawą dla takiej właśnie formuły chrzcielnej. Jednak inne fragmenty, fragmenty z Dziejów Apostolskich, przytoczę dwa, mówią troszkę inaczej, wypowiadają w inny sposób tę właśnie formułę. Dzieje Apostolskie, rozdział 2, werset 38. A Piotr do nich: upamiętajcie się i niechaj się każdy z was da ochrzcić w imię Jezusa Chrystusa na odpuszczenie grzechów waszych, a otrzymacie dar Ducha Świętego.
I jeszcze jeden fragment, również z Dziejów Apostolskich, 10 rozdział, werset 48, fragment, w którym Piotr chrzci dom Korneliusza, poganina. I rozkazał ich ochrzcić w imię Jezusa Chrystusa. Wtedy uprosili go, aby pozostał u nich kilka dni. Te dwa fragmenty pokazują, że Piotr chrzci w imię Jezusa Chrystusa. I teraz, dlaczego te fragmenty stanowią podstawę podziału w Kościele, jaki dzisiaj istnieje na bazie właśnie takiego innego zrozumienia formuły chrztu? Bo chcę wyraźnie powiedzieć, to kwestia formuły, która towarzyszy temu, co nazywamy chrztem. Czy to jest tak bardzo ważne, jaka formuła towarzyszy ci, kiedy jesteś zanurzany do wody? Chciałbym powrócić do pierwszego fragmentu, który w kolejnym slajdzie ja go powtarzam, fragment, od którego zaczynam, fragment, który jest słowami Jezusa z 28 rozdziału Ewangelii Mateusza, z 19 wersetu. Idźcie tedy i czyńcie uczniami wszystkie narody, chrzcząc je w imię Ojca i Syna i Ducha Świętego. I chcę rozważyć ten fragment, ponieważ myślę, że jeśli zrozumiemy go troszkę inaczej niż to, w jaki sposób jesteśmy przyzwyczajeni, aby go rozumieć, to możemy dostrzec coś głębokiego, głęboką prawdę, która dotyczy samego chrztu. Mianowicie, mamy pewne konotacje, mamy pewne obrazy, mamy pewne przyzwyczajenia, mamy pewien schemat myślenia, w którym wyrastaliśmy, do którego jesteśmy przyzwyczajeni. I ten właśnie schemat myślenia sprawia, że słowa, które są używane w Biblii, rozumiemy nie tak, jak były używane, lecz tak, jak zostaliśmy ukształtowani dziś. I z tego powodu chcę rozważyć dwa zasadnicze słowa w tym fragmencie. Pierwsze to chrzest. Jezus powiedział, żebyśmy czynili narody uczniami, chrzcząc je. Musimy pamiętać, że słowo chrzest w języku greckim, baptizo, znaczy zanurzenie. Co ważne, chrzest to nie znaczy zanurzenie w wodzie. Chrzest to znaczy zanurzenie. Chrzest jest zanurzeniem, nie pokropieniem, zanurzeniem. Po drugie, drugie słowo, którego tutaj użył Jezus. Chrzcząc je w imię Ojca, Syna i Ducha Świętego. W imię.
Dziś w niewłaściwy sposób rozumiemy, czym jest imię. Dla dzisiejszego przeciętnego Polaka imię to brzmienie, jakie wypowiadamy nad naszymi dziećmi. Kiedy dziś rodzice zastanawiają się, jakie imię damy naszemu dziecku, które ma się urodzić, to najczęściej myślimy o brzmieniu, co nam się podoba, co nam dobrze brzmi. I dzisiaj rodzice mają okazję wybierać imiona dla swoich dzieci, w ogóle nie rozumiejąc i nie przykładając wagi najczęściej do tego, co oznacza dane imię. Kiedy pytam rodziców, co oznacza imię twojego dziecka, mówią, nie wiem, nigdy się nad tym nie zastanawiałem, to mi nie jest potrzebne. Ale pamiętajmy, że Biblia była pisana w czasach, w których imię miało ogromne znaczenie i znacznie inne niż to, jakie dzisiaj mamy z tym słowem właśnie konotację. W dawnych czasach, w czasach biblijnych, imię to nie było brzmienie. Imię to przede wszystkim w Biblii tożsamość. Musimy zrozumieć, że kiedy czytamy w Biblii o imionach, to imię znaczy tożsamość, czyli to, kim jesteś. Dla ludzi w czasach biblijnych imię oznaczało tożsamość. Dlatego właśnie, kiedy nadawane było imię dziecku, dla przykładu, ono miało oznaczać to, jaki będzie, jaki ma być, jaka ma być jego przyszłość, albo też kim jest teraz, jakie były okoliczności jego narodzenia. Dam przykład. Kiedy rodził się ostatni syn Jakuba z jego żony Racheli, nazywał się Beniamin. Jego mama, Rachela, umarła w czasie porodu. To był ciężki poród. I z tego powodu, że jej poród ją zabijał, ona umierała, rodząc swojego ostatniego syna. Nazwała go Ben-Oni, to znaczy syn mojej boleści. Ale ojciec, Jakub, zmienił jego imię, dlatego że nie chciał, aby nad synem była wypowiadana prawda, smutna prawda o śmierci jego żony w czasie porodu. Dlatego zmienił to imię z Ben-Oni na Beniamin, to znaczy dziecko szczęścia. Dla nich brzmienie miało mniej istotne znaczenie. Dla ludzi w Biblii miało znaczenie to, co stoi za tą nazwą, jaka będzie tożsamość tego dziecka. Ponieważ człowiek, wypowiadając imię, wołając dziecko, ogłaszał poniekąd, czyli prorokował tę tożsamość, jaka widniała, jaka była zawarta w jego imieniu. Dlatego właśnie dla nich znaczenie miało dużo większą wagę niż dla nas dziś.
Inny przykład. Abram, czyli Abraham. Abram to znaczy wzniosły ojciec. Jednak w momencie, w którym Bóg postanowił, że Abram zostanie ojcem wielu narodów, ponieważ Abraham uwierzył, że stanie się ojcem wielu narodów, Bóg zmienił jego imię i powiedział: już dziś nie będziesz nazywał się Abram, czyli wzniosły ojciec. Od dziś będziesz nazywał się Abraham, czyli ojciec wielu, ojciec wielu narodów. To było prorokowanie o przyszłości Abrahama. Ponieważ imię, tożsamość jest często proroctwem, które zostaje wypowiadane, kiedy wołamy. Kiedy wołamy dziecko, ogłaszamy nad nim tę nazwę, tę tożsamość, jaką mu nadaliśmy, albo jakiej mu życzymy, o jaką się modlimy, jakiej pragniemy dla tego dziecka. Bóg ogłaszał nad Abrahamem: staniesz się Abrahamem, staniesz się ojcem wielu narodów. Przykład bardziej nam bliski, już bliżej naszych czasów, czasy nowotestamentowe. To większość z nas zna imię Szymona, apostoła. Bóg zmienił na Piotr, ponieważ Szymon znaczy trzcina. I rzeczywiście Piotr był jak trzcina, był chwiejny. Jak zawiało, tak szedł. Raz powiedział, że będzie z Jezusem, że się go nie zaprze, że będzie walczył o jego życie, ale za chwilę kur zapiał i Piotr wyparł się, zaparł się tych wszystkich słów, które były taką wspaniałą obietnicą dla Pana Jezusa. Ale Jezus, znając Piotra, znając to, że jest rzeczywiście taki, jak głosiło o nim jego imię, że jest chwiejny, wiedział, że z Piotra będzie kiedyś apostoł, będzie kiedyś część opoki, jaką był Jezus. Piotr to znaczy kamień. Piotr znaczy kamień. I Jezus mówi, ja uczynię z trzciny kamień, który jest częścią opoki i na tej opoce, na tym kamieniu także, ja zbuduję mój kościół. Jak mówili ojcowie Kościoła pierwsi, na tym kamieniu, czyli na tym wyznaniu, Piotrze, które złożyłeś, ja zbuduję mój kościół. Dlatego właśnie dla Boga imię ma ogromne znaczenie. Znaczenie imienia ma wielką wagę. I my w naszych czasach musimy tę rzecz rozumieć. Ja niekiedy wzywam chrześcijan do tego, aby wybierali imiona, które mają znaczenie. Imiona, które będą prorokowały, dlatego że ci rodzice, wołając swoje dzieci, będą prorokowali. Przez wiele lat będą prorokowali do tych dzieci o rzeczach, które mają się stać.
Dlatego właśnie użyte tutaj słowo imię we fragmencie dotyczącym chrztu. Ja was chrzcicie ludzi, chrzcicie uczniów w imię Ojca i Syna i Ducha Świętego. To nie znaczy w brzmienie. Chrzcić w imię nie oznacza brzmienia. Chciałbym, abyśmy spojrzeli na ten fragment oczami ludzi, którzy pisali ten fragment. Ponieważ my, przyzwyczajeni do naszych własnych przyzwyczajeń, okoliczności, naszego własnego zrozumienia, wypaczamy wiele rzeczy i nie nadajemy im ważnej, bardzo istotnej głębi, jaką one zawierają w sobie. Dlatego, że imię oznacza tożsamość. Jeśli to rozumiemy, czytamy ten fragment w inny sposób. Jezus mówi do swoich apostołów: idźcie na cały świat i zanurzajcie ludzi w tożsamość Ojca, Syna i Ducha Świętego. To moja swobodna parafraza tego fragmentu, moje swobodne tłumaczenie. Idźcie i zanurzajcie ludzi w tożsamość Ojca, zanurzajcie ludzi w tożsamość Jezusa, w tożsamość Ducha Świętego, czyli w to wszystko, kim On jest. Można powiedzieć tak, w jaki sposób stajesz się uczniem? Na bazie tego fragmentu uczniem stajesz się poprzez zanurzanie swojego życia w Boga Ojca, poprzez zanurzanie swojego życia w Jezusa, w Ducha Świętego. W momencie, w którym zanurzasz siebie we wszystko to, kim jest Bóg, stajesz się uczniem i jesteś chrzczony, czyli zanurzany. Chrzest jest jednorazowym aktem, momentem zanurzenia w wodzie. Jednak nasze zanurzanie w Boga trwa całe nasze życie. My całe nasze życie zanurzamy się w imię Boże, czyli w tożsamość naszego Ojca, Syna i Ducha Świętego. Zanurzyć się w imię, zanurzyć się w Niego samego. Niektórzy mówią, że Bóg ma wiele imion i rzeczywiście w Biblii czytamy o wielu przejawach działania Pana Boga, które ukazują Jego różne imię. Dawid, wędrujący po łąkach Izraela ze swoimi trzodami, nazwał swojego Boga El Roi. El Roi, to znaczy Pan moim pasterzem. On zrozumiał, że Pan jest jego pasterzem. Ale Biblia zawiera wiele innych imion. Abraham na górze, na której miał złożyć swojego syna w ofierze, nazwał Boga Jehowa Irech, Pan mój zaopatrzyciel. Na górze Pana jest zaopatrzenie. I mam pytanie do ciebie. Jakie imię Boże ty poznałeś? W jakie imię Boże ty zostałeś ochrzczony?
Jeśli dla przykładu zaczynasz chorować i wołasz do Boga, boisz się śmierci, Bóg ratuje ciebie i usuwa z twojego ciała chorobę, to wtedy możesz powiedzieć: ja poznałem imię Boże, Pan mój uzdrowiciel. Ja poznałem to, co znaczy Bóg uzdrawia, Bóg uzdrowiciel. Ja poznałem to imię. Poznać imię to nie tylko znać dźwięk, który słyszymy naszymi uszami. Poznać Boga, poznać Jego imię, to znaczy doświadczyć Go, to znaczy przeżyć Go, to znaczy to staje się częścią mnie. Ja doświadczyłem, że Bóg jest moim uzdrowicielem, to znaczy poznałem Go. Czy poznałeś imię Bóg uzdrowiciel? Czy poznałeś imię Bóg twój zaopatrzyciel? Jeśli dla przykładu twoim problemem jest zaopatrzenie, jesteś w kryzysie, wołasz do Boga i Bóg wybawia cię, ratuje cię, Bóg daje ci zaopatrzenie, to wtedy możesz w szczęściu, w tym, co doświadczyłeś, w tej radości poznania Boga w nowy sposób, w sposób, w jaki do tej pory jeszcze go nie znałeś, jako Boga twojego zaopatrzyciela. Możesz powiedzieć: ja znam to imię, ja zostałem zanurzony w to imię, zostałem ochrzczony w to imię, w imię Bóg mój zaopatrzyciel, w imię Bóg moje uzdrowienie, w imię Bóg mój pokój, moje szczęście, moja radość. Czy znasz to imię? Czy znasz to imię? Nie zastanawiaj się nad brzmieniem, zastanów się nad tym wszystkim, co stoi za imieniem, nad tożsamością Pana Boga. On jest Bogiem, który jest twoją radością, jest Bogiem, który jest twoim pokojem. Ale czy ty znasz to imię? Czy ty znasz to imię? Czy zostałeś w to imię ochrzczony? Chrzcijcie ludzi w imię, czyli zanurzajcie. Jedną z najistotniejszych rzeczy w naszym życiu chrześcijańskim jest zanurzanie siebie w społeczność z Bogiem. I kiedy będziesz się zanurzał w społeczność z Bogiem, będziesz poznawał coraz nowe oblicza Pana Boga, coraz nowe wspaniałe atrybuty Pana Boga, coraz nowe wspaniałe Jego cechy. One będą stawały się twoimi. I można by powiedzieć, będziesz stawał się uczniem poprzez to, że będziesz chrzczony w imię Ojca, Syna i Ducha Świętego, zanurzany w to imię.
I mógłbym zapytać dziś, czy ludzie, którzy w czasie swojego chrztu usłyszeli takie słowa: ja Ciebie chrzczę w imię Jezusa Chrystusa, czy oni zostali zanurzeni w Ojca, czy zostali zanurzeni tylko w Jezusa Chrystusa? Bo jeśli Twojemu chrztowi towarzyszyła taka właśnie formuła chrzcielna, ja Ciebie chrzczę w imię Jezusa Chrystusa, czy to oznacza, że zostałeś zanurzony tylko i wyłącznie w Jezusa? Przecież doskonale znamy w Biblii tego typu fragmenty, które chciałbym tutaj przeczytać. Zaledwie dwa. Ewangelia Jana, 10 rozdział, werset 30. Jezus mówi: ja i Ojciec jedno jesteśmy. I drugi fragment również z Ewangelii Jana, 14 rozdział, 9-10. Jak możesz mówić, pokaż nam Ojca? Czy nie wierzysz, że jestem w Ojcu, a Ojciec we mnie? Jak możemy mówić, że zostaliśmy ochrzczeni w imię Jezusa Chrystusa, a nie ochrzczeni w imię Ojca i Syna i Ducha Świętego? Skoro ja i Ojciec jedno jesteśmy, jak mówi Jezus. Kiedy zostałeś zanurzony w Ojca, zostałeś zanurzony w Jezusa, zostałeś zanurzony w Ducha Świętego. I powiem ci więcej, będziesz zanurzany w ciągu całego swojego chrześcijańskiego chodzenia za Bogiem. Bo tak długo, jak długo będziesz zakorzeniał się w swoim Bogu, jak długo będziesz zanurzał się w Nim, to będziesz zanurzał się w Jego imię. Nie rozumiem do końca całej dyskusji na temat formuły chrzcielnej. Nie rozumiem, dlaczego chrześcijanie, którzy rozumieją więź ze swoim Bogiem, którzy pragną tego, co duchowe, którzy czczą Boga w duchu i w prawdzie, tak bardzo skupiają się na zewnętrznych rzeczach, którymi są formuły, którymi są jakieś zewnętrzne tylko obrzędy. Dlaczego my, którzy chcemy być głębokimi ludźmi, głęboko zanurzonymi w Bogu, tak bardzo jesteśmy skoncentrowani na rzeczach zewnętrznych? Jezus powiedział w Ewangelii Mateusza w rozdziale 12, w wersecie 39. A on odpowiadając rzekł im: pokolenie złe i cudzołożne znaku żąda. Pokolenie religijnych ludzi żąda znaku. Religijni ludzie szukają obrazu, figury, czegoś, co można dotknąć, co można zobaczyć, czegoś zewnętrznego dla swojej pobożności. Dlatego pytam chrześcijan, dlaczego szukacie rzeczy zewnętrznych? Dlaczego rzeczy zewnętrzne, jak formuły, są aż tak dla was istotne? Skoro zostaliście zanurzeni w Ojca, Syna i Ducha Świętego, nawet jeśli towarzyszyła wam formuła ja Ciebie chrzczę w imię Jezusa Chrystusa, to dlaczego te rzeczy tak są bardzo istotne, żeby podzielić się z braćmi?
Wydaje się, jakby rzeczy zewnętrzne były tak bardzo ważne dla nas, że przestaje być ważne, że dzielimy bracia, dzielimy się jedni od drugich. W ostatnim fragmencie, który chcę przeczytać, list do Efezjan, 4 rozdział, wersety 3-6. Paweł apostoł mówi: starając się zachować jedność ducha w spójni pokoju, jedno ciało i jeden duch, jak też powołani jesteśmy do jednej nadziei, która należy do waszego powołania. Jeden Pan, jedna wiara, jeden chrzest. Jeden Bóg i Ojciec wszystkich, który jest ponad wszystkimi, przez wszystkich i we wszystkich. Dlaczego w związku z tym kłócimy się o to, jaki chrzest? Jeden chrzest. Chrzest w naszego jedynego Boga, który jest niepodzielny, który jest jedyny. Jak zostałeś ochrzczony w Jezusa, to zostałeś ochrzczony w Ojca. To zostałeś ochrzczony w Ducha Świętego. Dlaczego uważasz, że to jest tak bardzo ważne, co kto wypowiada? Co do mnie osobiście, ja zostałem ochrzczony w imię Ojca, Syna i Ducha Świętego. Jeśli mam okazję, chrzczę w ten sam sposób, używając tej samej formuły chrzcielnej. Ale nie mam żadnego problemu, żeby ochrzcić kogoś w imię Jezusa Chrystusa. Jeśli przyjdziesz do mnie i powiesz, że chcesz, że twoim pragnieniem jest zostać ochrzczony w imię Jezusa Chrystusa, to powiem ci, dla mnie nie ma problemu. Formuła jest mniej istotna. To, co jest istotne, to to, że zostałeś ochrzczony w Ojca, Syna i Ducha Świętego. To nie formuła decyduje. Nie traktujmy formuły jak magicznego zaklęcia. Chrześcijanie, ród cudzołożny ma tendencję, żeby szukać rzeczy zewnętrznych, żeby do rzeczy zewnętrznych przykładać magiczną siłę, jakoby chrzest był ważny w danej formule, tylko w taki sposób. To nie formuła decyduje, ale to, w kim jesteś ochrzczony, w co się zanurzasz. Dlatego chrześcijanie, przestańmy kłócić się jedni z drugimi. Wszyscy, którzy oddaliśmy życie Jezusowi Chrystusowi, którzy narodziliśmy się na nowo, jesteśmy ochrzczeni w to samo imię.